Przystawka Donalda Tuska, mówi pani, a Szymon Hołownia mówi o Sławomirze Mentzenie, że będzie z nim walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik i pasożyt na tym, co chcemy dzisiaj w Polsce budować i razem z AfD, czyli z gośćmi, którzy chcą nas wepchnąć w ręce ruskich, działa ręka w rękę.
I jeżeli posługujemy się takimi określeniami, to ja mogę powiedzieć, że panu marszałkowi chyba pęka gumka w majtkach i nie wytrzymuje tej presji, która jest teraz w trakcie kampanii wyborczej. Określenie polskiego polityka, panie redaktorze, pasożytem jest karygodne, szczególnie z ust marszałka Sejmu.
Ale czy te jego pretensje na temat sojuszu z AfD nie są jednak przynajmniej w części słuszne?
Panie redaktorze, sojusz z AfD, tłumaczyłam to niejednokrotnie, jest oparty na współpracy w Parlamencie Europejskim i nic poza tym. W Parlamencie Europejskim mamy te same cele, czyli powstrzymanie Europejskiego Zielonego Ładu, wycofanie paktu migracyjnego, powstrzymanie prób federalizacji Unii Europejskiej. To jest cel Konfederacji, to jest cel AfD, to jest cel Fideszu, to jest cel Frontu Narodowego Marine Le Pen.